Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z prezentacją albumu. Wykonałem album dla dziewczynki. Zostałem poproszony o wykonanie albumu dla dziewczynki. Jest to album dla dziewczynki, która ma około 3-4 lat. Było mi troszkę ciężko z wyborem kolekcji, której mógłbym użyć do zrobienia tego albumu, dlatego tam na grupie inspiracyjnej Asi Szulik jest takie miejsce, gdzie można zadać pytanie. Tam się właśnie dziewczyn radziłem, jaką kolekcję by mi radziły do wykonania takiego albumu, bo tak szczerze mówiąc tutaj wszystkie przeanalizowałem te dziecięce, ale to są raczej takie kolekcje, które nadają się do albumu dla niemowlaka, dla noworodka, dla, no ewentualnie dla dziecka, które kończy roczek, może troszkę więcej, a jednak 3-4-letnie dziecko to już jest takie większe dziecko i już no typu buciki, buteleczki, grzechotki, czy jakieś pieluszki, czy bodziaczki, to już jest jednak nie ten etap. Dlatego tutaj właśnie już nie pamiętam, która dziewczyna podsunęła mi taki pomysł, ale bardzo serdecznie ją teraz pozdrawiam. Podsunęła mi pomysł z kolekcją od Scrapboysów Sweet Ballet. Faktycznie taka dziewczęca, dziecięca kolekcja, bo są i dziewczynki baletnice, i są zwierzątka, które też występują w formie baletnic. Także bardzo, bardzo fajna kolekcja, bardzo dobrze mi się z nią pracowało. Ja jakoś tak na początku byłem sceptycznie nastawiony do tych kolekcji, ponieważ one mi bardzo formą przypominały te grafiki troszkę coś takiego jak z Mintaja. Ja do tej pory nie umiem pracować z kolekcjami Mintaja, ponieważ tam są przepiękne grafiki, ale są duże, ja ich nie ogarniam, jakoś tak nie umiem z nimi pracować, ale sięgnąłem po tę kolekcję i jakoś mi się to, miejmy nadzieję, udało, o czym zaraz będziecie się mogli przekonać. Album znajduje się w takim pudełku, ja się będę powtarzał, ale dostaję dużo pytań na temat tych pudełek, czy robię sam, czy nie robię sam. I powtórzę się już któryś raz z kolei, jeżeli mam czas, na tyle mam czas na wykonanie danego projektu, że jestem w stanie sam wykonać pudełko, to wykonuję sam, a jeżeli no niestety czas mnie goni, bo tam komuś się śpieszy, bo chcę mieć szybko zrobiony taki album, no to wtedy już posiłkuję się gotowymi pudełkami, w które zaopatruję się w sklepie Eco Scrapbooking. Tam też kupuję te bazy warsztatowe, z których wykonuję wykonuje bazy do albumów i ja sobie tylko tutaj w tym, jeżeli korzystam z gotowego pudełka, to wycinam sobie tylko takie okienko z szybką. Tu już można podpatrzeć, wieczko prezentuje się w ten sposób, jest tylko ozdobione różową, satynową wstążeczką. Tutaj w środku jest też taka wstążeczka, dzięki której możemy łatwiej wyciągnąć album ze środka. Odkładamy album. Album, tak jak już Wam też wspominałem w innych filmikach, to jest album zrobiony z bazy warsztatowej. To jest bazyliszek, który składa się z sześciu kart. W każdej karcie jest mata na zdjęcie, na którą też można wkleić zdjęcie. Tu jest wstążeczka, dzięki której można tą kartę lepiej i wygodniej wyciągnąć. Baza jest obita w to płótno, które jest dedykowane do tego zestawu warsztatowego, więc ja tutaj postanowiłem tym razem to płótno wykorzystać i je wykorzystałem i obiłem tutaj, obłożyłem sobie tą okładkę. Okładka jest bardzo skromna, tył jest bardzo prościutki, jest taki ten papier w serduszka, moja naklejka, grzbiet zostawiłem pusty, a tutaj na przodzie na okładce, jeżeli ktoś już miał do czynienia z tą kolekcją, to wie, że tam z dużej kolekcji jest taki arkusz, gdzie właśnie jest rozłożone są takie cztery wianuszki. Ja sobie jeden ten wianuszek z tym króliczkiem wykorzystałem. To jest podniesione delikatnie na bermacie. Jest tutaj tylko przyklejony napis album. To jest napis tekturkowy, 3 razy wyembosowany pudrem przeźroczystym, żeby to troszkę zabezpieczyć i utrwalić. Więc teraz przejdźmy do prezentacji tego albumu. Tutaj na tej pierwszej stronie, to jest tak zwana strona okładkowa, znajduje się wodospad, on jest zamykany na magnes. Tutaj też do ozdoby tego albumu, tak jak widzicie, wykorzystałem wszystkie te gotowe takie grafiki, bo w mniejszych kolekcjach są mniejsze. W tej kolekcji 20 na 20 są jeszcze inny rozmiar, więc wszystkie te kwadratowe i prostokątne karty, że tak powiem, chciałem wykorzystać, bo ponieważ no, są dodane do kolekcji, więc czego, a są przepiękne grafiki, więc dlaczego tutaj nie wykorzystać? I tu jest właśnie zapięcie zrobione właśnie z takiego kwadracika i tutaj też i to jest wodospad ukryty. Album pomieści zdjęcia o wymiarach 9 na 13. Pomieści zdjęcia 9 na 13. Tutaj też chciałem, żeby się przez cały album przewijał motyw tego dziurkacza brzegowego z DP Craftu, tej fajnej koronki, więc tutaj też jest to przyozdobione. Obok na stronie jest taka głębsza w kieszeń, w której znajdują się 3 maty na zdjęcia.
A jeszcze dodam ogólnie, że album ma wymiary około 16,5 na 16,5. I tutaj na tej kieszeni, ja to ostatnio podpatrzyłem u Asi Szulik. Ona fajnie też wykorzystuje miejsca na miejsce do przechowywania mat. I tutaj właśnie na tej kieszeni jest zrobiona jeszcze jedna mniejsza kieszonka, do której tutaj też schowałem dwie maty na zdjęcia. Fajnie wykorzystane miejsce. I tutaj jest też taki mały taguś, podkleiłem białym kartonem. Kółeczka przywiązałem wstążeczką i tutaj się znajduje w kieszeni właśnie taki taguś do przyklejenia mniejszego zdjęcia, bo też dużo osób mi się, takie, które dopiero zaczynają, czy na przykład znajomi widzą, że robię takie albumy, też mi się pytają, co to są za karteczki, które tutaj umieszczam. Więc to są karteczki, na które można przykleić albo mniejsze zdjęcie, albo zapisać jakieś informacje. Kolejna strona. O, zapomniałem włożyć matę tutaj do ramki. Tu jest klapeczka. Na klapeczce jest zrobiona rameczka, która też pomieści zdjęcie o wymiarze 9 na 13. Zapomniałem, ona tu gdzieś, bo ja wiem, że robiłem, tylko ona tu gdzieś leży u mnie w pracowni, ale ja ją znajdę za chwilkę, później ją włożę. Tu jest taka malutka kompozycja, żeby tą rameczkę troszkę ozdobić. Tutaj klapeczka jest wykończona tym dziurkaczem brzegowym i tutaj z tyłu na klapeczce jest kieszonka. W kieszonce znajdują się dwie maty na zdjęcia, taguś na zapiski i tutaj też jest miejsce. To jest wszystko tak wykonane, też gdzieś mi tu wezmę jakąś karteczkę, żeby Wam pokazać, że wszystko jest tak ozdobione, tak doklejone, że tu spokojnie pod tego kocurka można wsunąć zdjęcie i to on będzie też fajnie tak ozdabiał. I ta klapeczka jest zamykana na wskazóweczkę, którą wskazóweczki zaopatruje się w sklepie Zielony Kot. Obok na stronie, przepraszam, jest miejsce na zdjęcie. Tutaj też jest tak wszystko podklejone, że tutaj spokojnie, spokojnie wejdzie zdjęcie. Motyw przewodni tej koroneczki. Na następnej stronie jest belly band. Tutaj nie jest na środku, tylko tutaj właśnie chciałem w takim miejscu, żeby ani nie zasłoniło tej dziewczynki, ani tutaj tej grafiki. Trzy maty na zdjęcia. I też taguś do zapisań. O, tu się coś... Widzicie, to jest jeszcze wszystko tak delikatne, nie rozchodzone. Na kolejnej stronie jest książeczka, która jest też ozdobiona tymi kartami, które Wam już wcześniej wspomniałem. Otwiera się w tą stronę i w tą stronę kilka zdjęć pomieści. Zawiązywana jest ta książeczka na na wstążeczkę satynową, bo ja właśnie wykonując ten album, tak go robiąc i tak stwierdziłem, że muszę tutaj zrobić też jakieś takie zawiązywania, bo taka akurat kokardka, wstążeczka to jest właśnie takie klimaty dziewczęce, więc na pewno będzie pasowało. Tutaj na tej stronie to jest środek albumu. Lubię wykonywać takie środki typu bliźniacze strony, więc tutaj są takie też zrobione dwie głębsze kieszenie, w których znajdują się maty na zdjęcia. Trzy maty na zdjęcia w jednej i w drugiej. I tutaj na tych kieszeniach są zrobione takie książeczki, zamykane też na te wskazówki z takim kwiatuszkowym ćwiekiem i to otwiera się w tą stronę. Tu się zamyka raz i dwa. Kolejna strona to jest miejsce na zdjęcie. Tu jest też tak podklejone, żeby tutaj zdjęcie mogło wejść i ten motylek, i ten króliczek. Obok na stronie jest zrobione są takie klapeczki, które te klapeczki też zamykają się na wstążeczkę. Jedna klapeczka otwiera się w tą stronę, druga klapeczka otwiera się w tą stronę i tutaj jeszcze jest taka jakby mini książeczka, która otwiera się do góry. Tych tutaj miejsc nie oklejałem, ponieważ no tak naprawdę szkoda papieru, bo i tak jest tej klapeczki docięte na wymiar tego zdjęcia, które powinno być tutaj wklejone, więc zostanie tylko taka delikatna biała rameczka, która będzie tak dodatkowo ozdabiać to nasze zdjęcie. I to wszystko zawiązujemy na wstążeczkę. Proszę bardzo. Kolejna strona to jest również klapeczka. Tutaj jest przyozdobiona tą grafiką gwiazdeczki. Klapeczka jest wykończona też dziurkaczem brzegowym. Tutaj, o ile widzicie, jest mata na zdjęcia, a tutaj jest kieszeń dolna, w której znajdują się dwa tagusie i trzy maty na zdjęcia. Kieszeń też jest wykończona tym dziurkaczem brzegowym. I to się też zamyka wszystko na wskazóweczkę. Obok też jest klapeczka, która jest zawiązywana na wstążeczkę. Klapeczka się otwiera, tu jest oczywiście miejsce na zdjęcie, a tutaj jest taka kieszeń boczna, w której znajdują się trzy maty na zdjęcia. Proszę bardzo. O. I taguś. I to się wszystko tą kieszeń się zamyka. I tutaj można nawet trzeba zawiązać na Na wstążeczkę. Przedostatnia strona to jest miejsce na zdjęcie. Ja bardzo lubię w swoich albumach robić takie właśnie jedna strona i jest jedno zdjęcie, ponieważ to pozwala, jeżeli mamy jakieś takie jedno zdjęcie, to pozwala tak fajnie to zdjęcie wyeksponować i że jest tylko przyklejone na jednej stronie i nie ma nic innego poza tym właśnie jednym zdjęciem. Bo są takie sytuacje, że jest jakaś sytuacja i wyszło na przykład nam tylko jedno zdjęcie, czy zrobiliśmy tylko jedno zdjęcie i pasuje to zdjęcie tutaj wkleić, więc ja tutaj robię takie miejsca. I ostatnia strona, standardowo w moich albumach, to jest kieszeń na płytę CD. Jeżeli ktoś nie ma płyty CD, można tą kieszeń spokojnie wykorzystać na jakieś pamiątki albo na jakieś dodatkowe zdjęcia, bo tutaj wejdzie. I tutaj jeszcze od niedawna w moich albumach robię takie miejsce, tu jest sznureczek albo wstążeczka na zawiązanie pendrive'a, ponieważ teraz jest bardzo modne przerzucanie tych zdjęć na pendrive'a, więc jest też miejsce, żeby takie coś tutaj umieścić. I tak by się prezentował ten album. Mam nadzieję, że Wam się podoba, że kogoś zainspirowałem do wykonania takiego albumu. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas na obejrzenie filmiku. Bardzo serdecznie Was zapraszam do subskrypcji kanału, wciśnięcie czerwonego przycisku, przycisk dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi projektami, które pojawiają się u mnie na kanale. Zapraszam Was również na mojego Facebooka, Instagrama, tam regularnie też staram się wrzucać swoje prace, które wykonałem. Możecie się wzorować, inspirować. Pozostawiam wolną rękę, róbcie co chcecie. Ja nie mam do nikogo, nigdy nie miałem do nikogo pretensji, że ktoś się zainspirował, czy wykorzystał. Ja jestem, wiadomo, że miło jest, jeżeli się wspomni kogoś tam, jeżeli się zainspiruje, ale no, wrzucając swoje rzeczy do projekty, swoje prace do sieci, no to musimy się z tym liczyć, że będą się ludzie inspirować i będą wykonywać podobne, no o ile oczywiście się komuś będą podobać. Tyle z mojej strony. Ja Wam jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!